Cześć wszystkim! Dziś przygotowałem dla Was coś, co z pewnością zaskoczy Was swoją kreatywnością. Osoby, które potrafią myśleć poza schematami i tworzyć rzeczy, które nie tylko zaskakują, ale także inspirują. Zapraszam do oglądania. Precyzja operatora, synchronizacja ruchów i pełne skupienie sprawiają, że cała operacja wygląda jak majstersztyk inżynieryjnej współpracy. To nie tylko malowanie, to sztuka organizowania chaosu, precyzyjna geometria, która nadaje asfaltowi porządek. To nie tylko praca, to inżynieryjna alchemia, gdzie surowe materiały zamieniają się w trwałe struktury. To nie tylko transport, to sztuka prowadzenia maszyn, pokaz umiejętności i dowód, że prawdziwi operatorzy widzą więcej niż tylko drogę przed sobą. Każdy ma swoje patenty, aby zrobić szybko i idealnie pracę.
这快上视频了。
Każdy rzut sieci to obietnica wielkiego połowu, każda fala to wyzwanie, a każdy dzień na morzu to spektakl walki człowieka z żywiołem. Renowacja starych plastikowych siedzisk za pomocą ognia, co prawie wygląda jak malowanie. Spirala, która nabiera idealnego kształtu. Każdy ruch, każde muśnięcie gładziarzy to krok ku perfekcji.
早上得有一个小时的弄。
Ostateczny efekt to niczym malowane ręcznie cegły. To technika, która łączy precyzję z kreatywnością. Każdy ruch to perfekcja, każdy detal ma znaczenie, bo tu nie buduje się chwilowych struktur, a mury, które przetrwają lata.
W ciężkim terenie, gdzie nie dojadą maszyny, trzeba sobie jakoś radzić. To dobry pokaz pomysłowości. Prawdziwy pokaz odwagi, precyzji i mistrzowskiego opanowania. I to już koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że te niesamowicie kreatywne pomysły i innowacyjne rozwiązania zainspirowały Was do myślenia w zupełnie inny sposób. Pamiętajcie, że granice istnieją tylko w naszej wyobraźni. Jeśli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów. Dzięki, że byliście do końca i trzymajcie się do następnego filmu. Na razie.